Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku chciałam Wam zaprezentować danie, które nosi nazwę śniadanie z resztek. Być może wiele osób zna to danie pod postacią na przykład przypalonego na patelni jajka z kawałkiem zeschłej bułki, ale to nie do końca tak powinno to danie wyglądać. Zaprezentuję Wam moją wersję tego dania. Czekajcie, spróbuję tak zrobić, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. To właśnie jest moje śniadanie z resztek. Tutaj mamy dwa kawałki pomidorka, bo tylko tyle miałam. Plasterek serka. On może ma trochę dziwny kolor, ale to dlatego, że jest to wędzony serek. Tutaj jest biały serek, taka kuleczka. Bierzemy 50 gram sera, może być 5 gram mniej lub więcej. Sklejamy go w taką kuleczkę rękoma, tak jakbyśmy urabiali plastelinę i posypujemy pieprzem. Wygląda bardzo ekskluzywnie. No tutaj jest taka jeszcze jedna część tego śniadania. To jest resztka sprzed 2 dni, ale również jest to resztka zrobiona własnoręcznie. Jest to najbardziej skomplikowana chyba część tego śniadania. Mianowicie jest to przepyszny chlebek samodzielnie przeze mnie upieczony. Z przyjemnością opowiem Wam, jak go się robi, ponieważ jest to również chlebek zrobiony z resztek. Jak widzicie, on tutaj ma takie, nie wiem jakby to nazwać, tak fajnie wygląda generalnie, nie? No więc w zależności od tego, czy mamy otręby albo mąkę, możemy użyć albo otręby, albo mąkę. No i musimy mieć 3 jaja. Te 3 jaja, które przez to nie zostały na dzień poprzedni. I musimy mieć biały ser i właśnie stąd jest ta resztka białego sera. A mówiąc tak bardziej konkretnie, bierzemy 3 jaja, ubijamy pianę z tych 3 jaj, żółtka wrzucamy do drugiej miski. Do tej drugiej miski wrzucamy też szklankę mąki albo 12 łyżek otrębów, plus dodajemy 200 gram twarogu. Ja kupiłam 250 i dzięki temu mam ten serek. No i tam wrzucamy różne resztki. Mogą być to jakieś tam oliwki, ziarenka dyni. Ja tutaj mam ziarenka ciecierzycy jakiejś, którą tam gotowałam kiedyś i nigdy nie zjadłam. Możemy tam wrzucić kawałki szynki, cebuli, co nam się tylko podoba. No i w tej jednej misce wszystko mieszamy. Potem dodajemy tę ubitą pianę i znowu mieszamy. Powstaje taka fajna papka. Rzucamy ją na kawałek papieru do pieczenia. Można jeszcze do jakiegoś naczynia żaroodpornego, żeby ten chlebek nabrał kształt. Ja zazwyczaj dobieram taki okrągły. I pieczemy w 180 stopniach przez 40 minut. Mamy taki chlebek z resztek. No a ponieważ chlebek po 2 dniach sam się stał resztką, to jest śniadanie z resztek zawierające chlebek z resztek i To jest zajebiste. Pozdrawiam.